Moi drodzy, witam Was serdecznie. To już piąta niedziela wielkanocna. Zapraszam do naszej cotygodniowej refleksji nad Ewangelią. Dzisiejsza Ewangelia to Jan, rozdział 14, wersety od 1 do 12. Oczywiście zawsze Was zachęcam do osobistego wgryzania się w to słowo, próbowania go, doświadczania go w swoim życiu. Ja moim komentarzem spróbuję przybliżyć doświadczenie tego słowa, odnieść je do życia. Zacząłbym od takiego stwierdzenia, że uważam, że nasze życie duchowe to są pewne fazy doświadczania Boga. I takie trzy fazy sobie, etapy trzy wyodrębniłem, dostrzegłem. Pierwszy etap polega na tym, że karmię się słowem, które ktoś przeżył, słowem Boga. Czyli słucham innych ludzi, mogę słuchać ich na żywo, w internecie, gdziekolwiek. I chcę wierzyć, że to, o czym mówią, ma jakieś przełożenie na życie, że tego słowa dotknęli, że je doświadczyli. Patrząc na siebie, bo też właśnie w taki sposób do Was mówię, wiem, że bywa różnie. To przełożenie tego Słowa Bożego na moje życie, zrozumienie go i życie tym wygląda różnie. Dlatego też Jezus przecież posyła po dwóch uczniów, myślę, by schodząc z ambony po pięknym opowiadaniu o tym, czym jest dobra nowina, pokazali to w swoim życiu. Pokazali to we wzajemnej relacji, w relacji z tymi ludźmi, do których zostali posłani. Życie duchowe to nie jest kwestia bycia sławnym czy przepowiadania pięknie. Życie duchowe polega na wiarygodności, tylko w taki sposób się je mierzy. Nic tak nas nie przyciąga do wiary, jak to, że ktoś jest w tym wiarygodny, czyli to, co opowiada, skleja się, składa się z jego życiem. Rzeczywiście to widać. I nic tak nas od wiary, myślę, nie odciąga, jak brak tej wiarygodności, brak spójności.
Jednak ten pierwszy etap jest dosyć kruchy, dlatego że może z różnych powodów tej osoby nie będziemy mogli słuchać, tak? Bo ona przestanie nagrywać, bo zacznie się powtarzać, bo zostanie przeniesiona w inne miejsce, tak? Jakiś ksiądz, no przeróżnie bywa. Dlatego potrzeba nam, dobrze jest się od tego uniezależnić, czyli wejść na kolejny etap doświadczenia duchowego, którym jest osobiste karmienie się Słowem. Ja sięgam po Pismo, czytam je i pytam Boga i proszę Boga, żeby to Słowo było żywe i skuteczne w moim życiu. Pytam, jak ono się odnosi do mnie. Oczywiście moje osobiste przemyślenia i próba takiego zewnętrznego naśladowania Jezusa prowadzą donikąd. To nie jest poznanie Boga. Boga poznajemy i doświadczamy Jezusa od wewnątrz. Czyli potrzeba nam nabierania świadomości, uwewnętrznienia tego Słowa, doświadczenia Go najpierw w sercu, zanim zaczniemy tak wprost naśladować Go w naszym życiu. Tak? I Bóg nas do tego nie zaprasza. Kiedy się naczytamy Ewangelii i chcemy się zachowywać jak Jezus, to możemy sobie i innym zrobić krzywdę. Trzeba uważać na to. I tutaj płynnie przeszlibyśmy właśnie do tego trzeciego etapu, który być może dla Was będzie czymś nowym. Natomiast ja jakoś mocno czuję właśnie to doświadczenie. Mianowicie przecież jeżeli ja otwieram moje serce na Boga, jeżeli tym słowem się karmię, Bóg we mnie mieszka. Mieszka w relacjach i chce być obecny w relacjach, które mam, w historiach mojego życia, w przypowieściach mojego życia. Dlatego w pewnym sensie moje życie staje się Ewangelią, tak? Czyli życiem z Bogiem, dobrą nowiną też dla innych. Ja mam się stawać dobrą nowiną dla innych. W różnym natężeniu te trzy etapy są nam potrzebne do życia, do pełnego życia duchowego. Ja bardzo zachęcam do tego trzeciego etapu, żeby mocno w to uwierzyć, że tak właśnie jest. Że Bóg właśnie w taki sposób do nas przychodzi i w nas mieszka i przez nas działa. Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi uczniom: znacie drogę, wiecie dokąd idę. A Tomasz mu odpowiada: nie wiemy dokąd idziesz, więc jak możemy znać drogę?
Na co Jezus mówi: ja jestem drogą, prawdą i życiem. No właśnie, to jest to doświadczenie w ciągu naszego życia, do jakiego Bóg nas zaprasza. Odkrywania Jego jako drogi, Jego życia jako drogi, jako prawdy, jako prawdziwego życia. Drogi, dlatego że nasze życie to jest ciągły proces. My nieustannie każdego dnia się zmieniamy, nigdy nie jesteśmy tacy sami i nigdy też nie jesteśmy w stanie zatrzymać żadnej chwili naszego życia, powiedzieć, że ja chcę w takim stanie ducha, z takim doświadczeniem, które mam, z tym, co mnie teraz otacza, z relacjami, które posiadam, moim zdrowiem, które jest mi teraz dane, chcę przeżyć już całe moje życie. Wchodzimy na drogę i na tej drodze się zmieniamy nieustannie. Jezus, mówiąc o sobie, że jest drogą, zaprasza nas do tej zmiany, do zgody na nią, tak jak On się na nią zgodził. On jest prawdą i pokazuje nam, na czym polegają prawdziwe relacje. Zobaczmy, ile w naszych relacjach jest takiej miałkości, takiego rozmawiania o pogodzie, dwuznaczności, takiego omijania może ważnych tematów, bycia nieprawdziwym, czy nieposiadania takiej możliwości wyrażania siebie do końca, bo nie mam, nie ufam, tak? Nie potrafię, nie chcę przed drugim człowiekiem się otworzyć. Dlatego On nam mówi o prawdzie, bo On sam zawsze szedł do sedna, do tej prawdy dążył. I każdego człowieka spotkanego z tą prawdą też konfrontował. Nie oceniając, ale pozwalając mu żyć naprawdę właśnie dlatego, że tej prawdy dotyka, że dotyka tego, co istotne w swoim życiu. I wreszcie Jezus mówi, że jest życiem, naprawdę żyje ten, kto nie boi się śmierci, czyli każdy, kto jest w stanie zostawiać to, co ma, kim jest, zostawiać każdą chwilę, każdą minutę swojego życia. Umieramy w każdej minucie tak naprawdę sobie. Nie da się ciągnąć i lepiej tego nie robić całej naszej historii. Mamy temu umierać właśnie po to, by nieustannie rodzić się na nowo. Tylko ten, kto ma zgodę w sobie na to, że zostawi to wszystko, że to tutaj, co ma na ziemi, jest zmienne, jest zniszczalne, tylko ten jest gotowy do życia wiecznego, do prawdziwego życia. Niech ta dzisiejsza refleksja, moi drodzy, będzie dla Was zaproszeniem do szukania Boga w swoim życiu, w swoim sercu, do doświadczania Go i do tego, byście naprawdę żyli tym, co na co dzień spotykacie, co jest Wam dane. Powodzenia, dobrej modlitwy.